Surface, czyli tablet, który zastąpi Twój komputer. Takim hasłem Microsoft promuje swój najnowszy produkt Surface Pro 4. To urządzenie hybrydowe typu 2 w 1, które może się pochwalić parametrami jak całkiem przyzwoity notebook biznesowy, ale zamknięty w tablecie. Dość dużym tablecie. Tablecie z dotykowym ekranem o przekątnej 12,3 cala o rozdzielczości 2736 na 1824 piksele i proporcjami odpowiadającymi zwyczajnej kartce A4. Model, który do nas dojechał, posiada wbudowany procesor Intel Core i5 szóstej generacji, 4 GB pamięci RAM i dysk SSD o pojemności 128 GB. Całość kosztuje 4719 zł. W ofercie znajdują się też inne modele. Podstawowy z Intelem Core M3 i najmocniejsza wersja z Intelem Core i7. W sumie dostępnych jest 6 konfiguracji z pamięcią od 4 przez 8 po 16 GB i dyskiem SSD 128, 256 lub 512 GB. Najtańsza wersja kosztuje 4300 zł, a najdroższa bagatela 10,5 tysiąca. Sprawdźmy zatem, co w środku przygotował nam Microsoft. Ciężkie pudełko dosyć. Tutaj proszę bardzo, otwieramy elegancko. Jest nasz Surface. No całkiem spory, trzeba przyznać. Jednak 12 cali to tak jak na tablet to jest dość dużo. Wyciągamy. O, gumowana obudowa z tyłu. Dobrze, zacznijmy od tego, od krawędzi. Co tutaj mamy? Włącznik, sterowanie głośnością, następnie mini DisplayPort, gniazdo, USB pełnowymiarowe. Z tego co się orientuję, USB 3.0 to jest. Co tutaj dalej? Czytnik kart SD, microSD. Podłączenie do klawiatury lub stacji dokującej. Surface Connect to się nazywa ładnie. No i cóż jeszcze? Aha, jest ładne logo Microsoftu, takie srebrniutkie. Do tego kamera tylna 8 megapikseli z możliwością nagrywania filmów w HD. Co ważne, jest też autofokus. No i przednia kamerka do robienia selfie. Ok, następnie mamy instrukcję najprawdopodobniej. Ciekawe, czy jest w języku polskim. Zaraz to sprawdzimy.
No i jest. Wyobraźcie sobie, jest w języku polskim na samym końcu. Także to na pewno się przyda przy pierwszym uruchomieniu. I nowy Surface Pen. Piórko, które może się pochwalić 1024 poziomy nacisku. Przydatne dla grafików, do obróbki zdjęć, jak i do projektowania 3D. Czy coś jeszcze tutaj znajdziemy? Tutaj niestety nic nie ma, jak się okazuje. No, musi być gdzieś ładowarka, zapewne w tym miejscu. Jest i ona sama. Jest. No, typowy zasilacz przygotowany na rynek europejski. To wszystko, co znajdziemy w pudełku. Zobaczmy w takim układzie, jak działa nowy Surface. Pisanie na klawiaturze ekranowej nie jest zbyt wygodne, więc z pewnością należy się zaopatrzyć w klawiaturę dedykowaną do Microsoft Surface 4 Pro. Akurat tak się składa, że mamy też taką klawiaturę, więc też przyjrzymy się jej z bliska. Trzeba sobie powiedzieć, że to urządzenie no nie jest tanie. <laughs> Kosztuje 650 zł na naszym rynku. No dobrze, zobaczmy w takim układzie, jak wygląda ono z bliska i czy jest warte swojej ceny. Zasadniczo jest sama klawiaturka wykonana z takiego fajnego materiału przyjemnego. Taki filc jakby, czy coś takiego. W porównaniu do starszego modelu, do Surface 3, mamy powiększony touchpad, czyli jest na pewno wygodniejszy. No i zmieniło się nieco system klawiszy, w sensie klik jest taki bardziej wyczuwalny niż w tym podstawowym modelu. To z pewnością będzie wygodniejsza w pracy niż standardowo klawiatura ekranowa.
Pierwsze chwile z Surface'em Pro 4 uważam za bardzo udane. Sprzęt jest całkiem szybki, żwawy, lekki, w końcu waży tylko niecałe 800 gram. No cóż, wszystko fajnie, pięknie, ale przed oczami cały czas pojawia się ta cena, 4700 zł ponad za sam tablet. Do tego jeszcze trzeba doliczyć cenę klawiatury, 650 zł. Czy to połączenie w tej cenie sprawdzi się na dłuższą metę, dowiecie się z nadchodzącej recenzji naszej, której link będzie gdzieś tutaj. Cóż, subskrybujcie nasz kanał i oczekujcie recenzji. To tyle.